Hej bestii, muszę ci coś powiedzieć.
Ja tobie też muszę. No dobra, to na 3, 4.
Okej, 3, 4.
Kupiłam sobie mnóstwo robuxów. Co?
Nie, ja przepraszam, to był taki żart. A chciałabyś mi może dać trochę robuxów?
Nie dam ci robuxów, bo jesteś fałszywą przyjaciółką. Dobra, muszę sobie zmienić skina. Od razu lepiej. Teraz tylko poszukam sobie jakiejś grupki. Lia znajduje sobie grupkę.
Hejka wszystkim.
Siema.
Cześć. To jest nowa osoba w naszej grupce. Nazywa się Lia.
Się przedstawimy, co?
Możemy.
Hej, to może ja zacznę. No to jestem Natasza, mam 14 lat i to ja. Mega cute.
Ładna.
O, ładna.
Jestem Amelia, mam 16 lat i to ja.
Ładna, wow.
Piękna.
Liczna.
Okej. Mam na imię Jacob, mam 16 lat i to ja.
Wow.
Ale mój chociak mrał.
Przestań tak mówić.
Hej, to ja jestem Lia i mam 15 lat, a to ja.
Wow, ale ładna.
Part 2.